Mamy już jedną część zawiasu przyspawane. Tutaj elegancko z rureczką od dołu. Do drugiego przyspawałem już też te płaskowniki tutaj. To były dwa otworki, więc zrobiłem to jako spawy otworowe. Dodatkowo tam to wzmocni. Mam już kolejną rurkę, żeby tutaj przyspawać. Ale sobie teraz tak myślę, po co mam to spawać tak o na pałę i ryzykować, że może być to troszeczkę przekoszone już, drzwi będą nam się tutaj blokować i krzywić. Więc jutro ze sklepu po prostu wezmę sobie szpilkę 12, włożę tutaj w tą rurkę i tutaj, że będzie to jakby tu w osi. No i nawet jak będzie to lekko krzywo, będzie to równo krzywo. No i drzwi nie będą się nam blokować, będą płynnie pracować. A tutaj to się przyspawa tylko. No i teraz biorę się już za drugie drzwi. Te trzeba też tak samo wzmocnić tutaj i tutaj. Zaznaczyłem sobie szybę, że to była lewa. No i najgorsze te doły, w tych drzwiach zwłaszcza. W tych są zdrowe. Jedynie chyba z drugiej strony są tutaj ze dwie albo trzy dziurki, ale to spokojnie do wyspawania, bo tu jest wszystko zdrowe. Tu wszystko zdrowe. A może jednak nie do końca. Nie no, jest zdrowe, jak widać. Tutaj również. Więc tu jest elegancko. Jedynie tamte zgniły od dołu, ale to tam wyspawamy sobie. No, także tą uszczelkę trzeba sobie tak odkleić ją właśnie. Tak, żeby ona już tam nigdzie tak nie strzelała. No i następnie nawet tutaj tarczami zużytymi między rant a szybę wkładamy. Właśnie między rant metalowy a uszczelkę. Trzeba uważać, żeby szybę nie potłuc przy tym. No i po prostu tutaj trzeba to wciskać. No i po kawałeczku tutaj w tą i w tą stronę wypychać ją. Mówiłem, starczy tylko popchnąć. No i tutaj już nam ładnie uszczelka zeszła. Drzwi już tutaj zwęziłem trochę. No i zrobiłem sobie takie dziury do tych moich zgrzewów migomatem. No ale zrobiłem 3. No i skończył mi się drut. Będzie gorzej. Te trzeba będzie tutaj obciąć po prostu. Dać blachę dwójkę i potem z blachy pobawić się takie coś. Przynajmniej chociaż na kształt podobny zrobić. No bo z tego już nic się nie da wyratować. Z obu stron zgnite.
Chociaż tutaj wydaje się być w miarę zdrowe. Więc może wystarczy tylko to zostawię oryginalne. Po prostu przetnę tutaj. Rozwalę te zgrzewy, co tu są. I tylko ten płat się wymieni, a ten zostanie. Ale to na spokojnie. Najpierw zróbmy drzwi otwierane do tyłu. Kolejne już tutaj wzmocnienia dorobione. Tutaj dotąd aż. No i tutaj tak samo. Nie ma widać śladu. Teraz będziemy spawać rurki do tamtych drzwi i patrzcie, jak to będzie nam się otwierać. To co mówiłem, tutaj ta rurka już przyspawana. No i dzięki temu, że jest ta szpilka, no to mamy to tak w miarę w osi. No i dzięki temu będą nam się te drzwi nie powinny nam się blokować. No i powinny płynnie chodzić. A ja teraz to obspałem tak jak tamto. No i potem włożymy je do ciągnika. Jeszcze myślę na te oryginalne zawiasy. Tam się to ładnie dociśnie. Z tej strony ściskiem do słupka. I wtedy jak już tak, teraz założyłem te drzwi. No i wiadomo, od spawania z biegiem lat się wygięły. No i tutaj górą mi odstawały tak z 3 cm. Więc tutaj beleczko ładnie. Tutaj wciągarka. No i dociągamy. Robimy tak, żeby było na równo. Mam nadzieję, że one tutaj mi się nie wygną, tylko tu gdzie chcę, czyli od tego miejsca do środka. No i tak stopniowo trzeba to robić, żeby nie przesadzić. Żeby po prostu potem nie robić tego w drugą stronę. No i ładnie nam dolegały te drzwi. Są już te ładnie tutaj odgięte, znaczy dogięte. Drugie zawiasy przyspawane. Są one bardzo mocno, na pewno się nie wyrwą. Teraz trzeba odciąć te oryginalne. Tutaj ktoś ładnie nakombinował. <clears throat> Nie dość, że wszystko jest pospawane, posmarkane. To jeszcze na 4 śrubki tu dał. A tutaj na jakieś... To może być czasami oryginalne. Tak, pewnie to będzie oryginalne, bo wchodzi tam o między te dwa szwy jakby.
Rurki od zawiasów już przyspawane są. Wezmę się za tutaj naprawienie się tu, żeby ładniej to wyglądało po tych starych zawiasach. Tak to wygląda pod tym płaskownikiem, co to był spawany, czy przykręcony. Za ładnie to nie wygląda, ale to ogarniemy. No i tutaj mamy malutką dziurkę. Reszta jest zdrowa. No i jeszcze od drugiej strony. Tu mamy, nie wiem czemu, ale w tym kawałku są takie, ktoś się bawił szlifierką albo jakimś wydzierakiem. Ale to też zaspawamy. No i tutaj są takich parę dziurek. Tutaj to pewnie wytnę, bo tu są same dziury akurat. I do tego przetłoczenia. To już to jest zdrowe chyba. A te dziury to też pewnie wstawię jakąś łatkę. No bo nie chcę tych drzwi, tego turantu, zwłaszcza tego przetłoczenia tu usuwać. No bo samemu zrobić będzie to ciężko, żeby ładnie to było. No i na pewno zrobię dziurkę na dole na spływ wody. No bo przez to tylko to zgniło. Gdzieś tu woda się w nie dostawała i tam stała cały czas. Ale to wszystko jest do ogarnięcia. Tutaj jednak wyciąłem całe to. Tu się wstawia po prostu dwójkę blaszkę ładnie. No bo rzeźba w tamtym była bez sensu. <clears throat> Tutaj też to poczyściłem, to się ładnie zespawa. No i ten nieszczęsny dół tych drzwi. Myślałem, że był w lepszym stanie. No ale po oszlifowaniu, jak widać, mamy dużo więcej dziurek. Ten drugi płat jest zdrowy, tu widać. Nie ma z nim tragedii. No ale z tym jest. Nie wiem, czy to uda się zaspawać po prostu. Czy trzeba będzie zrobić łatkę. Mam nadzieję, że się uda to ładnie zaspawać. No bo niby to jest tu wyżarte, ale kawałeczek dalej już jest ładne. Więc spróbuję to najpierw zaspawać. A jak się nie uda, to trudno. Jakoś to wyrzeźbię na nowo. Udało mi się to wyspawać na małym prądzie na jedynce. Wyszło to bardzo brzydko, ale jest ładnie do jakby już dosyć grubej blachy przetopione. No i myślę, że po oszlifowaniu praktycznie nie będzie śladu po tym. Najpierw wyszlifuję to, a potem dorobię jeszcze tą blaszkę, żeby już to było na gotowo. Teraz biorę kamień szlifierski, to kamieniem zjadę, a potem listkiem. No i pewnie jeszcze będzie trzeba zaspawać ewentualne małe dziurki, ale wiem, że już coś z tego będzie i nie trzeba będzie tu w tym nic dalej wycinać.
Tak to wygląda już po szlifowaniu wstępnym. Jeszcze mam małe, tutaj na przykład jak tu o dziurkę. Tutaj. No parę jeszcze jest takich niedoróbek, ale już jest 100 razy lepiej niż było. Się jeszcze te małe dziurki pozaspawa, jeszcze to. To będzie całkiem idealnie. I znacznie mam mniej roboty przez to, no bo tak ja miał wycinać, wyginać te blaszki tu, to znacznie dłużej by zeszło, a tak ile? 20 minut jest zrobione.